Robimy teraz śledzie z suszonymi grzybami. Najlepiej, żeby to były prawdziwki, mogą być też podgrzybki, no ale wiadomo, prawdziwki to są prawdziwki. Nie wszyscy wiemy, jak postępować z suszonymi owocami, warzywami. Grzyby są tutaj szczególne, dlatego że zawsze przed gotowaniem ich należy je na kilka godzin namoczyć. I musimy to przewidzieć i przygotować sobie czas, że te grzyby muszą z powrotem nabrać wody. I należy je potem ostudzić i pokroić w drobną kosteczkę. Tu tak samo kroimy, jakbyśmy robili farsz do pierogów z grzybami. Najpierw podsmażamy tę cebulę. Nie dodaję soli, bo naturalnie śledzie są słone, więc do tych grzybów z cebulą dodamy może odrobinkę soli, tak po prostu, żeby cebulka się lepiej usmażyła, zmiękczona. O.
Takie potrawy, które jesteście w stanie przygotować no, 5-15 minut, tak, bez przygotowania ryby, no bo karpia trzeba wcześniej zrobić, ale powiedzmy, że tak, samo przygotowanie potrawy zajmuje 15, 20, no maksymalnie pół godziny.
5 minut. No nie, z krojeniem. Śledzia trzeba złowić. No i właściwie mamy gotowe. Tak przygotowane grzyby powinniśmy troszeczkę ostudzić, żeby jak będziemy je kłaść na śledzie, które są zimne, żeby miały taką samą temperaturę. O. Usmażone na oliwie z cebulą suszone grzyby i ostudzone. Bardzo ważne, żeby były ostudzone, ponieważ w przeciwnym razie, gdybyśmy podawali gorące, to śledź nam się zaparzy i to będzie zupełnie inna potrawa. Okładamy na bogato naszego śledzia grzybami. Śledzie z grzybami to też jest wspaniała propozycja dla osób, które z różnych powodów nie jedzą mąki, nie chcą zjeść zbyt suto, z pierogów na przykład, bo właściwie to danie smakuje jak pierogi z grzybami.